Halo, halo, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś znów porozmawiamy sobie o tym, co będzie działo się na początku listopada, bo śnieg jest znów widoczny i on jest widoczny coraz mocniej. Prócz śniegu silne porywy wiatru, być może linia szkwału. Zobaczymy w najnowszych wyliczeniach. W każdym razie wygląda to bardzo ciekawie. A zaczniemy też, moi drodzy, od zdjęcia, które widzimy. Jest to dzisiejszy poranek dwudziestego szóstego października. Lillevik, Norwegia, fantastyczny widok, fantastyczny wschód słońca. No, naprawdę jest to coś pięknego. A ja w tym momencie przechodzę, moi drodzy, już do kolejnych tutaj tematów związanych z pogodą. Tak jak wspominałem już jakiś czas temu, może spaść śnieg. Tu widzicie nasz kanał i już sześć dni temu wspominałem o wyliczeniach modelu G F S, który mówił o tym, że mogą pojawić się opady śniegu. Oczywiście wtedy zostałem przez niektórych od czci i wiary odsądzony, jak to tak można już mówić o pogodzie. Prawda jest taka, że ja wtedy wspominałem, że to jest jedno z możliwych wyliczeń, ale te wyliczenie jest coraz bardziej pewne. Ono było przez pewien czas wykasowywane, ale teraz z powrotem wróciło. A mówiło ono o tym, że bardzo głęboki niż będzie nurkował blisko naszych granic, będzie kierował się bardziej na wschód i południowy wschód od naszych granic, ale ściągnie do nas to chłodne powietrze i to chłodne powietrze no, będzie tutaj wpływało na pogodę, przyniesie też opady śniegu, przede wszystkim pochodzenia konwekcyjnego. Przez pewien czas ten model numeryczny nam wygasł i go nie było, znaczy model nie wygasł, ale te wyliczenie nam wygasło i ono nie było widoczne, natomiast z powrotem teraz znów się pojawiło i wiele wskazuje na to, że będzie ono tym trendującym. No cóż, będziemy tą sytuację obserwować. W jednym z kolejnych odcinków też omówię dokładniej tę kwestię związaną z silnymi porywami wiatru i być może linią szkwału. Natomiast tutaj skupimy się na temperaturach i co my tu przede wszystkim widzimy? Widzimy na tą chwilę burzę nad Włochami. Jeśli chodzi o Polskę, no to tutaj mamy przede wszystkim zachmurzenie duże do całkowitego. Gdzieś tam na krańcach północno-wschodnich te chmury powoli oddalają się od naszych granic, ale generalnie mamy na krańcach południowych zachmurzenie oraz tutaj mgły w Polsce północnej. Te mgły oczywiście odpuszczają, ale jeszcze w kolejnych dniach będą dawały się we znaki. No i mimo wszystko mamy całkiem przyjemne powietrze, całkiem ciepłe powietrze za sprawą właśnie tych wyżów. Te powietrze dociera do nas z południa, kieruje się w kierunku północnym i trochę z zachodu, a bardzo chłodne powietrze jest, że tak powiem, daleko, daleko na północ, chociażby nad Grenlandią. Tutaj temperatury bardzo mocno spadają i tutaj widać, że no, te powietrze jest zdecydowanie bardziej chłodniejsze. No ta sytuacja będzie się oczywiście zmieniać. Będzie się zmieniać też u nas i to będzie się zmieniać dosyć mocno w kolejnych dniach i ja tutaj Wam pokażę dlaczego. Zerknijmy sobie przede wszystkim na model G F S. I tutaj bardzo istotne są te kolejne dni. Moi drodzy, Warszawa, mamy temperaturę i mamy opady. Przede wszystkim skupmy się na początku na temperaturze. Po tym najbliższym weekendzie, czyli po sobocie i niedzieli, będziemy mieli powolny spadek temperatur. Te temperatury nam za mocno nie spadną, o trzy cztery stopnie Celsjusza, więc tego jakoś za bardzo nie odczujemy. Ale potem te temperatury zaczną spadać coraz mocniej. Takie tąpnięcie i mocny spadek tych temperatur widoczny jest właśnie pierwszego, pierwszego grudnia, już bym chciał, pierwszego listopada. Te temperatury spadną nam dosyć mocno. Ja Wam to jeszcze przybliżę, żeby, żeby tutaj lepiej widać. Dajcie znać, czy takie przybliżenia są ok. Biała kreska to są, jest zero stopni Celsjusza i już pierwszego listopada będziemy widzieli, że te temperatury spadną nam dosyć mocno, a w nocy z pierwszego na drugiego, w nocy z drugiego na trzeciego i w nocy z trzeciego na czwartego, w nocy no, będą przymrozki bądź będzie już pełnoprawny mróz. Ten mróz jest już też dosyć dobrze i dosyć mocno widoczny. Co więcej, opady. Opady będą, opady będą widoczne właśnie przede wszystkim od pierwszego listopada, ale to, co jest dla nas bardzo istotne, to są opady śniegu. A opady śniegu również są, moi drodzy, widoczne i one są widoczne od drugiego listopada. W tych moich wcześniejszych omówieniach tych wyliczeń one były widoczne trzydziestego sierpnia, września, co ja z tymi datami, trzydziestego września, trzydziestego pierwszego września, a teraz są widoczne w drugiego listopada. W każdym razie dwie, dwa dni opóźnienia, ale i tak mimo wszystko te, temp- te temperatury nam spadną i ten śnieg to jest coraz bardziej widoczny. Tu mamy Suwałki. W przypadku Suwałk ten spadek temperatury jest jeszcze bardziej widoczny. I widzimy tutaj minus jeden do minus dwóch stopni Celsjusza w nocy. W dzień cztery do pięciu stopni Celsjusza. Opady są również widoczne i to też będą opady śniegu. Od jednego do dwóch centymetrów mogłoby spaść, to raczej byłyby opady pochodzenia konwekcyjnego, no ale to się ładnie daje nam we znaki. Zerknijmy sobie na opady, znaczy na opady, na temperatury na wysokości półtora kilometra. Co tutaj się będzie działo? Widzimy, że będziemy mieli pierwsze ochłodzenie na tych wysokościach. Chłodniejsza masa powietrza dotrze do nas już w poniedziałek, bądź nawet i w niedzielę wieczorem. To też Będzie tutaj wpływało na temperaturę przy gruncie bądź na wysokości dwóch metrów, no ale taki bardzo mocną tutaj dolinę, czyli ten spadek temperatur widzimy właśnie pierwszego listopada. Ten spadek będzie na tyle duży, na tyle dynamiczny, że no możemy tutaj sugerować dosyć też niebezpieczną pogodę. Zerknijmy sobie, moi drodzy, na temperatury na wysokości półtora kilometra, tym razem na animację. Tu mamy model G F S i co my tutaj widzimy? Widzimy przemieszczający się i nurkujący bardzo głęboki niż, który wędrowałby sobie tutaj gdzieś przez Finlandię, następnie północno-wschodnią Rosję, no ale to by spowodowało spływ tej chłodnej masy powietrza zaznaczonej na niebiesko i na fioletowo, między innymi do Polski, do Europy Środkowej, ale też po części do Europy praktycznie południowej, do Europy Zachodniej również. Tu mamy wyliczenie modelu E C M W F, które pokazuje jeszcze mocniejszy spływ tej chłodnej masy powietrza. Ona mogłaby dotrzeć, zobaczcie, do Francji, Sardynia, Włochy, Chorwacja, Bośnia i Hercegowina, więc naprawdę wyglądałoby to srogo, naprawdę by to wyglądało intrygująco, interesująco. I tutaj takim dniem najbardziej istotnym wydaje się właśnie pierwszy i drugi listopada. I skupmy się na pierwszym listopada. Widzimy tutaj bardzo głębokie, bardzo tutaj głębokie pole geopotencjału. Widzimy tą dolinę geopotencjału, która jest bardzo, bardzo głęboka wokół tego niżu. No my na początku będziemy na południu od, tej pola, od tego pola geopotencjału, potem bardzo szybko dostaniemy się pod jego zachodnią stronę. Oznaczać, oznaczać to będzie bardzo mocny spadek temperatur, który też oczywiście zauważymy. No i bardzo dynamiczną aurę. Tak jak wspominałem, ten nawet na wysokości półtora kilometra ten spadek tych temperatur będzie naprawdę konkretny. Te temperatury będą naprawdę niskie. Ta chłodna masa powietrza wleje się szerokim strumieniem do Europy Północnej, to już wiadomo, centralnej, po części też i południowej. No i to niestety nie jest dobra informacja, ponieważ to będzie tak, po pierwsze anomalia ujemna jak najbardziej, to zobaczcie, jak mocna ujemna anomalia, minus sześć do minus osiem bądź minus dziewięć stopni Celsjusza na wysokości półtora kilometra. No, dla nas będzie to oznaczać dosyć mocne załamanie pogody. Do tego jeszcze prawdopodobne silne porywy wiatru. Temperatury na wysokości dwóch metrów oczywiście też się obniżą. Będziemy prawdopodobnie mieli dosyć dynamiczny front chłodny, który spłynie z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim. Mogą pojawić się też wyładowania atmosferyczne. Temperatury dosyć mocno poszybują w dół. Jak bardzo poszybują w dół? Ja tutaj w tym momencie skupię się znów z powrotem na modelu W X Charts. To jest bardzo istotne, bo też wprowadzam pewne zmiany, na których chciałbym też zwrócić też Waszą uwagę. Tak jak wspominałem, opady śniegu mogą się pojawić w sobotę. Co ciekawe, model E C M W F pokazuje po przejściu pierwszego takiego frontu atmosferycznego bardzo dużo konwekcji w Polsce północnej i w Polsce zachodniej. Ona by była zaznaczona właśnie za pomocą, za pomocą fioletowego koloru. Model G F S również pokazuje dosyć mocne ilości tutaj, dosyć mocne również ilości opadów śniegu, szczególnie w Polsce północnej, północno-zachodniej, północno-wschodniej, więc to jest dosyć intrygujące wyliczenie. Natomiast my się skupiamy tutaj na temperaturach, więc przełączamy się na temperatury. I tak, o ile pierwszego w dzień w modelu E C M W F, który tutaj oczywiście widzicie, pierwszego w dzień byśmy mieli temperatury rzędu sześciu, siedmiu, ośmiu stopni Celsjusza w Polsce południowej, centralnej, na północnym wschodzie, na północnym zachodzie pięć do sześciu stopni Celsjusza. O tyle w nocy te temperatury już by nam dosyć mocno spadły i gdzieś nad ranem w wielu miejscach kraju pojawiłoby się od zera do dwóch stopni Celsjusza. Widzimy, że zbliżamy się do koloru niebieskiego, więc te temperatury powinny być coraz, coraz to niższe. Sobota, więc drugiego listopada, jeszcze z takimi temperaturami od zera do dwóch bądź trzech stopni Celsjusza w godzinach popołudniowych i wieczornych, ale już w nocy z soboty na niedzielę widzimy mróz. Widzimy mróz, który powinien pojawić się praktycznie w całym kraju. Największy w Polsce północno-zachodniej, północno-wschodniej, przepraszam, centralnej i południowej. Od zera do minus dwóch bądź minus trzech stopni Celsjusza. Wtedy te temperatury no tutaj wyglądałyby dosyć intrygująco. Zobaczcie, gdzieś nad ranem, około godziny szóstej rano wyliczenie modelu E C M W F pokazuje temperatury na poziomie minus dwóch bądź minus trzech, a nawet minus czterech stopni Celsjusza. Wygląda intrygująco, prawda? Więc zobaczmy, jak wygląda to w modelu G F S. I w modelu G F S, co prawda o godzinie szóstej rano w wyliczeniu nie, nie widać już tego mrozu, te temperatury są troszkę wyższe, bo od zera do dwóch bądź trzech stopni Celsjusza. O tyle jeżeli cofniemy sobie troszeczkę albo przesuniemy do przodu, to już kolejnego dnia, a więc czwartego o godzinach porannych ten mróz też jest widoczny. Więc mamy przesunięcie generalnie jednego dnia do przodu, z drugiego na trzeciego bądź trzeciego na czwartego, ale ten mróz też jest widoczny. Przed nami bardzo chłodny okres w pogodzie i to, co teraz mogę Wam powiedzieć, to jest to już najlepszy czas na zmianę opon z letnich na zimowe. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, to naprawdę warto już to w tym momencie rozważyć i oczywiście zrobić. Ja natomiast jeszcze przechodzę do kolejnych wyliczeń, no i sprawdźmy sobie Aktualną sytuację pogodową na niedzielę. A w niedzielę wyż Kselat z ciśnieniem tysiąc trzydzieści jeden hektopaskali powoli będzie oddalał się od naszych granic. U nas będzie jeszcze pole podwyższonego ciśnienia oczywiście, natomiast te ciepłe powietrze powolutku zacznie coraz słabiej płynąć do Polski i niedziela będzie ostatnim dniem, gdzie będzie całkiem przyjemnie, szczególnie w Polsce zachodniej, południowej, bo w północno-wschodniej już powinno się powoli ochładzać. Ciśnienie najwyższe w Polsce południowo-wschodniej tysiąc dwadzieścia pięć hektopaskali, najniższe w Polsce północno-zachodniej tysiąc dziewiętnaście hektopaskali. Gęste mgły w godzinach porannych do południa w Polsce zachodniej i północno-zachodniej. Tutaj przede wszystkim musicie na nie uważać. Jeśli chodzi natomiast o kolejne godziny, no to po tych mgłach w Polsce północnej i północno-zachodniej duże zachmurzenie do całkowitego. Tam jeszcze będą możliwe opady deszczu, które silne być nie powinny. Te mgły powinny utrzymywać się do godziny dziesiątej, jedenastej, punktowo do dwunastej. O godzinie szóstej rano bardzo trudne warunki na drogach w województwach zachodnich, północno-zachodnich. O godzinie dziesiątej, jedenastej nadal w wielu miejscach na Kujawach oraz Pomorzu ta widoczność będzie bardzo mała, bardzo ograniczona, do stu bądź dwustu metrów. Dopiero koło godziny dwunastej, trzynastej ta widoczność zacznie się poprawiać i już sytuacja pogodowa powinna być lepsza. Temperatury w dzień najwyższe w Polsce południowej, to one powinny tam osiągnąć do osiemnastu bądź dwudziestu stopni Celsjusza. W Polsce północno-zachodniej sześć do siedmiu stopni Celsjusza. Wiatr najsilniejszy w górach od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba nowa forma prowadzenia tych prognoz. Wszystkie linki do wsparcia są w opisie. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój naszego kanału, zapraszam serdecznie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam i życzę dobrego weekendu, dobrej niedzieli. Cześć!